Mam złe przeczucia, mistrzu. Cicho! Próbuję rozgryźć tą mapkę, cały czas mi się wyłącza. Bo przyciskasz kciukiem powrót do ekranu głównego. Jak chcesz, mogę ci pomóc. Aj, jebać to! Dobra, teraz poczekamy na tego fagasa, co tu rządzi. Tak, mistrzu, poczekajmy na wicekróla. Jak zwał, tak zwał.
Przybyli ambasadorzy, to chyba Jedi.
Dobra, pogadam z Sidiousem, on powie, co zrobić.
Zacznij inwazję na Naboo i zabij ich.
No ok.
Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Wygrałem! Tak! Na jakiej podstawie? Dałem papier, a ty kamień. Dałem nożyczki. O, mam wrażenie, że to nie ma sensu. Nie mogliśmy zabrać im blasterów? Nie, bo mamy miecze, które są fajne. Ale zbliżając się do nich i odbijając pociski, zwiększamy szanse na to, że nas trafią. Nie, bo moc nas chroni. Patera. Dobra, już czaję. Zamknąć wrota. Wzmocnić barykadę. Wysłać te lepsze droidy. O kurwa! Słyszę androidy, a jako miłośnik iOS-ów, który wydał 10 tysięcy na iPhone'a tylko dla ostrego aparatu jak jakiś zjeb, muszę uciekać. O, ukryjmy się w tym. Ochujałeś? Bierzemy ten.
Co to kurwa jest?